Hej, cześć, witajcie! Z tej strony Remix i teraz chciałbym wam tutaj właśnie przedstawić, o co, o co chodzi w grze Grepolis, grze przeglądarkowej, do której was, was właśnie zapraszam. To jest taki poradniczek dla ludzi, którzy właśnie już dołączyli, ale jeżeli ktoś jeszcze chciałby dołączyć do właśnie sojuszu w Grepolis i przy okazji po prostu pograć razem, to zapraszam was na serwer Oros. W opisie będzie link, żebyście się pojawili gdzieś obok mnie. Co później jeszcze wytłumaczę, o co właśnie chodzi z tym linkiem, żeby nie było, że tak, jo, reflink, ty tylko na nas zarabiasz. Oczywiście dostanę, jeżeli będziecie grać dłużej, dostanę jakieś monetki, ale to, co w sumie mało ważne, bo i tak je kupuję i tak. A dwieście monet, to, to to dwieście monet jest. Mm, także chodzi mi tu bo najbardziej o właśnie o to, żeby było, było nas dużo i w jednym miejscu, jednej jednej wyspie. Ale to przejdziemy do mapy później. Teraz tak, w roli ścisłości. Sojusz nazywa się S P Q R, jak można z koszulki wyczytać. S P Q R. Um, I tak, tu mamy naszą tutaj pole tutaj do budowy. Tu mamy nasze miasto portowe. I tak, mamy dwie opcje, jeżeli mamy dwie opcje, żeby budować budynki. Jedna opcja to jest tutaj, włącz tryb budowy. Gdy mamy z tego tutaj e, pola możemy budować. Nawet z plusikiem coś jest, że nie wiem, o co chodzi. Aha, po prostu pokazuje, co możemy budować. I tu możemy sobie po prostu w tym sposobem możemy budować tutaj tymi młotkami. Po prawej nie klikajcie, bo to tylko jest po prostu za złoto e, tańsze budynki. Drugim sposobem to jest po prostu wejście w Senat. I tu mamy również wszystkie nasze budynki. Myślę, że to jest bardziej takie czytelne do budowania. Mm, najważniejsze to i tak na początku, jeżeli będziecie chcieli zagrać, to macie tutaj dziennik misji. On na samym początku po prostu ciągnie was za nos i każe wam budować wszystkie te podstawowe rzeczy, kopalnie, to i wszędzie jest strzałeczka pokazana, jak to zrobić i po co, dlaczego. No i to oczywiście za każdą taką misję otrzymujecie nagrodę. Jak widzicie, ja za zbudowanie jaskini na poziomie piątym dostałem nagrodę, dostanę nagrodę dwa tysiące, trzy tysiące, dwa tysiące pięćset. Ale widzicie, że surowców mam za dużo i nie ma sensu w ogóle odbierać nagrody, bo wtedy te surowce po prostu znikną. Ale jeżeli przez przypadek klikniecie, to nie martwcie się, tu wam pokażę, ile surowców wam zniknie po prostu, jeżeli weźmiecie tą nagrodę. Wtedy wystarczy kliknąć nie i na razie jest spokój. No na razie mam dużo misji. Na początku lecicie tylko z jedną, potem z dwoma, trzema, to się tak rozgałęzia. Także róbcie te misje, one was na początku pokierują. E, jeśli chodzi o interfejsik, no to tak, no tutaj macie waszą listę budowania od, i jest tu na tym serwerze, nie wiem, czy na innych też jest, bo grałem w tą grę ostatnio chyba cztery lata temu, także troszkę się pozmieniało.
Tutaj, jeżeli macie czas, czas budowy, jeżeli ona będzie poniżej pięciu minut, to możecie automatycznie, nie wykorzystując monet, za darmo ukończyć budowę. Jeżeli czas budowy jest mniejszy niż pięć minut, to tutaj się pokaże na zielono w tym miejscu za darmo. Klikacie i automatycznie budynek się buduje. Czyli na samym początku, jak startujecie z grą, to jest bardzo dobre, bo wszystkie budynki budujecie od tak, bo wszystkie budynki tam trwają ile? trzydzieści sekund, minutę, dwie. Wszystko budujecie automatycznie. No u mnie to już trwa pół godziny, e, tu akurat sześć minut, pięć, dwanaście, pół dwie godziny, godzinę, godzinę piętnaście, to już są dłuższe mm, budowy. No i tak, weźmiemy na razie po kolei każdy budyneczek. Kopalnię, czyli macie tak, obóz drwali, kamieniołom, sreberko. Tutaj macie oczywiście opisane, tutaj mamy jeszcze ludność, czyli gospodarstwo wiejskie. Budując gospodarstwo wiejskie, zwiększamy e, naszą populację. Populacja jest niezbędna do tego, żeby tworzyć armię oraz budować, bu-, budować budynki. Tutaj jak znajdziecie, macie dochód na godzinę, rozmiar magazynu. Magazyn też jest bardzo ważny, jest tutaj. I też dosyć ważna rzecz, magazyn i gospodarstwo wiejskie nie kosztują e, zasobów ludzkich, żeby wybudować. Czyli jak nie będziecie mm, mieli ludzi, to nie martwcie się, możecie jakoś, chociaż te budynki budować. Ja się musiałem wczoraj ratować tym, że właśnie tych budynków nasrać, bo nie miałem ludzi. Tutaj w te święta dużo bonusów z jednostkami jest. No i tak nasrałem wojskiem, że nie miałem ludzi do budowania budynków, więc srałem samym gospodarstwem i tym. Ale surowce jakoś się przynajmniej wydawały, prawda? E, dalej mamy co? Targowisko są służy oczywiście do handlu. Tutaj jest wszystko w sumie jasno opisane. O, tutaj macie po lewej ile otrzymacie i czym płacicie. To akurat jest monetami. Dlaczego? Lol. Tutaj to ja mogę monety wydać. O, ciekawe, ciekawe. No i tutaj sobie sortujecie co na co. I wtedy możecie sobie albo całą ofertę przyjąć, albo po prostu szczegóły i sobie wybieracie, ile wy chcecie tych surowców. E, następnym budyneczkiem będzie najważniejszym w sumie Akademia. W Akademii badacie. To jest, to jest budyneczek od technologii. Tylko pamiętajcie, że punktów badawczych mamy tylko sto czterdzieści cztery. Czyli wszystkiego nie zbadamy. Na początku to kosztuje tam po cztery punkty, ale później już po osiem. Tu gdzieś może dziesięć, o widzicie dziesięć. Dlatego badamy to, co najważniejsze. Czyli najlepiej jednostki, to musi być bankowo do zbadania jednostki. Procarz, łucznik, hoplita, kawalerzysta, birema, statek ogniowy. Rydwan, no, rydwan to jest jeszcze taka właśnie rzecz do ugadania.
Katapulty to samo, to można, nie trzeba, ale statek kolonizacyjny, mm, trans-, transportowy też się by przydał, pług, e, koje, tu jeszcze masa różnych rzeczy, które są naprawdę niezbędne. Na początku oczywiście procarz, łucznik, hoplita. No i możecie jeszcze straż miejską wziąć. Ja akurat mam to na razie i to mi na razie wystarczy. Em, dalej, świątynia. No tutaj wybieracie sobie Boga, ale to spokojnie samouczek was tutaj przeprowadzi. Weźmiecie sobie pewnie tego samego Boga jak ja, bo taka jest misja, czyli Hera. Hera was tutaj wspomaga, jeśli chodzi o surowce. Macie tutaj cztery umiejętności tego bóstwa, czyli dodawanie surowców w tym momencie, zwiększanie produkcji i zwiększanie, e, co to było? Mm, rekrutacja. Rekrutacja jest przyspieszona. No i oczywiście tęsknota, czyli również zaklęcia, em, na wroga, które używamy. Mamy tu również jednostki mityczne, boskiego wysłannika, harpie i meduzę. Akurat Hera nie ma za dobrych jednostek walczących. No ale mamy tych bóstw aż sześć. Mamy Zeusa, Posejdona, tą Herę, Atenę, Hadesa i Artemidę. I Artemidę widzę pierwszy raz. Tak już przy okazji. Także na początek wybieramy Herę. Jest to najłatwiejsza i najbardziej nam pomaga na samym początku gry. Reszta to jest takie bardzo ofensywne bóstwa są niektóre, także, także na razie Hera jest najważniejsza. Mm, jeśli chodzi o, o koszary teraz. W koszarach wiadomo, rekrutujemy. Tak to na razie wygląda. Tu widzicie, masz, macie suwaczkiem sobie latać. Tu ile co kosztuje, tu jaki mają atak. I pamiętajcie, jeżeli procarz ma atak dwadzieścia trzy, broń dystansowa, to łucznik jest już silniejszy od takiego jednego procarza, czyli na przykład jeden łucznik rozwali jednego procarza. To jest jednostka obronna i ona ma dwadzieścia... Gdzie to? Ona... No co? Nie, to nie, sorry, sorry. Łucznik się nie nada. Nada się szermierz. Jeżeli procarzami samymi zaatakujemy miasto, w którym są sami szermierze, to możemy skleić w pierdol i tak na pewno się stanie. Ponieważ procarz ma atak dwadzieścia trzy, a szermierz ma obrony przed procarzami trzydzieści, czyli siedem punktów przewagi. Także jest różnica. Tutaj jest różnica. Tak samo wiadomo, no, Hoplita jest lepszy na kawalerię, chociaż Hoplita to jest akurat jednostka atakująca, ale jako obronna też może być. Harpie, no i mityczne. Mityczne mają wszystkie po czterdzieści, atak czterdzieści pięć. Bardzo silna jednostka, tak swoją drogą. Eee, no ale kosztuje punkty łaski, właśnie, jeszcze punkty łaski.
Im większy poziom świątyni, tym większa produkcja łaski. Tak swoją drogą. Ja akurat dostaję teraz trzynaście przecinek cztery na godzinę łaski. I mam ich czterysta trzydzieści, bo na naprawdę ta łaska się bardzo szybko ładuje. Mm, co mam, mogę wam tutaj jeszcze o tym powiedzieć? Han Małyk, o, zeszpiegowałem sobie gracza. No właśnie, zobaczmy sobie szpieg. Wydałem tysiąc srebrnych monet, monet w budynku jaskinia, która znajduje się... Gdzie to gówno? Dobra, swoją drogą później. I tu widzimy, ile ma surowców. Po trzy tysiące. Czyli zobaczcie, jak tu bogato. Zaraz mogę... Nie, nie mogę wlecieć, bo jest ochrona. A jest. No, murów, murów, murów. Mur ma poziom pierwszy, więc to się po prostu wleci. Jednostka Andromeda jako bohater, czyli ja nie wiem jeszcze z bohaterami nic, bo to weszło dopiero teraz. No i tu widzimy wszystko. Jeżeli szpieg nie ma, przeciwnik nie ma ani zero monet wykorzystanych do szpiegowania, to wtedy widzimy wszystko. Po prostu wszystkie jednostki, wszystkie budynki, everything. I jed-, szpieg, szpieg. Gdzie jest jaskinia? Była ostatnio tutaj. O, jest. Tutaj mamy jaskinię i tu właśnie jest to. Widzicie, mamy srebrne monety. Jeżeli dam sobie teraz tysiąc sześćdziesiąt srebrnych monet do jaskini, to przeciwnik, żeby wyszpiegować moje miasto, musi wydać przynajmniej to tysiąc sto. Wtedy będzie pozytywne, pozytywny wynik, jeśli chodzi o szpiegowanie. O, o, widzimy, pokazał minus trzy minuty mi zostały, więc mogę za darmo skończyć budynek. Pyk. Skończył się. I teraz mogę wykorzystać do budowy przykładowo obozu drwali, bo mam misję, żeby zbudować port, czyli muszę jeszcze obóz drwali na piętnasty poziom dać, wtedy będę miał port. Pamiętajcie, że każdy nowy budynek, jaki wybudujecie, na pierwszy poziom da ładnego boosta punktów. No tak swoją drogą. Em, co ja tu jeszcze chciałbym wam powiedzieć z tych ważnych rzeczy? Tu macie z interfejsu swoje wojsko. Całe, całą armię, tu monety bohaterów, ale to na razie nie jest ważne, bo to sam jeszcze tego nie ogarniam. Tu niby się za to, za te monety po prostu wbija im level. Tu w ogóle s-, wygląda tak interfejsik naszych bohaterów. Andromeda level drugi, nie wiem co, co, co ja mam z nią robić w ogóle, to ja nie wiem. Tu można ich rekrutować, tu można ich zbierać. Także to by było na tyle z bohaterów. Em, tu mamy naszych doradców premium. Każdy dorad, każdy tutaj łepek kosztuje setkę za, na dwa tygodnie. Co myślę, że nie jest jakąś tutaj drogą rzeczą, ponieważ najważniejszym, dla mnie, najważniejszym, najwygodniejszym, o może tak powiem, najwygodniejszym z doradców premium jest zarządca, bo pozwala wam budować siedem budynków pod rząd, czyli w kolejkę wrzucać wam siedem budynków. No i macie podglądy. Podglądy to jest coś takiego, czyli możecie, e, dysponować każdym swoim zasobem tutaj, jeśli chodzi o macie, jak macie więcej miast, to jest naprawdę bardzo korzystne. Budynki na przykład na dziesięć miast takie same możecie walnąć. Takie grupowe, grupowy rozwój, że nie wchodzicie na każde miasto osobno, tylko pyk, budyneczki tu. Na przykład mamy... Yy, aha, właśnie, tu już, tu już bym wchodził na ten, na mapę, a jeszcze na mapę nie chcę wejść. No dobra, wracajmy do, do premium. No i co tu jest jeszcze ważne? Handlarz produkcję zwiększy. No i jeżeli już jest jakaś wojenka, już macie jakichś przeciwników, to sobie można zainwestować w kapitana bądź dowódcę, żeby po prostu zwiększyć sobie swój, swoją, no jak to ma, jakość. Jakość statystyk swoich jednostek. Oj, wybaczcie, barszczyku się przed chwilą najadłem. O, widzimy, świątynia już też za darmo poleci. I za chwilę poleci jeszcze jedna. I tu już możemy sobie drwal na piętnaście i zaraz sobie jeszcze porcik dam. Um, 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 um. No dobra. Czy ja już mogę wyjść? Nie, poczekam jeszcze te trzydzieści sekund. Co wam tu jeszcze powiem? A tutaj macie nazwę miasta. Dwa razy klikając możecie sobie ją zmienić. A to też będzie w misji. I tutaj poniżej macie takie ikonki, które są waszymi bonusami. I tutaj widzicie u mnie akurat akt-, aktywny jest tak. Zadowolenie jeszcze przez pięćdziesiąt minut. Wzrost produkcji drewna przez trzy godziny. Wzrost produkcji kamienia przez cztery i pół godziny. Ochrona dla początkujących jeszcze dwa dni. trzy, można powiedzieć. Szczęśliwa ludność przez pięć dni i dwadzieścia godzin. Błogosławieństwo kamienia dwadzieścia siedem dni. To jest bardzo fajne. I ekspansja lądowa, czyli limit na miasto max plus trzysta. Ale wzrosło mi o pięćdziesiąt. No i tak. No, za darmo. Pyk. Budujemy porcik. I już będę mógł sobie B M-ki robić. Niedługo. Tylko sobie będę musiał zbadać w akademii oczywiście, bo pierw trzeba badać, potem dopiero budujemy. No dobra, wyjdziemy, wychodzimy z podglądu. Kurde, długie, długie to będzie ten odcinek. Będziecie sobie najwyżej przewijać. No i tak, tak wygląda nasza mapa. Kolorem niebieskim oznaczeni są sojusznicy. No już widzimy, że tutaj jest Serokrates, tutaj jest Divioner, tutaj jest Piotr i tu Iczani. Na razie jest, a i tu jest jeszcze Iron Duke, czyli jest nas na razie pięciu.
Nikogo nie pominąłem? Nie? Dobra. E, tu poczekamy po prostu, aż wejdą, ogarną sytuację, dołączą do sojuszu i wtedy wszyscy z sojuszu są zaznaczeni na niebiesko. Jak widzicie, dzięki temu linkowi, który Wam wysłałem, jesteśmy w pobliżu. Tam, gdzie jest wolne miejsce, tam najbliżej nas wyrzuca. Tutaj było wolne miejsce na tej wyspie, tylko tu, więc tutaj wbił Iron Duke. Tutaj były dwa miejsca wolne, więc Serokrates i Divroner też się wbili. No i zobaczcie, nie ma gdzie bliżej, bo te tutaj młotki to są miejsca na kolonizację. To nie są miejsca dla nowych graczy, tylko na kolonizację. Czyli zobaczcie, nie ma nic w pobliżu nowego, tylko powiedzmy tutaj, ale trochę daleko, prawda? A bliżej jest ta wyspa. Czyli teraz wszyscy, którzy nowi będą się pojawiać na moim linku, którym będziecie się mogli rejestrować, będziecie pojawiać się na tej wyspie. Czyli zobaczcie, was się tu wciśnie no z dziesięciu piętnastu ludzi na pewno. I wyobraźcie sobie, jakbyśmy zajęli całą tą wyspę. Aha. Zobaczcie, cały sojusz na całej wyspie to już jest naprawdę bardzo dobra rzecz, bo jesteśmy po prostu potężni. Każdy może się wspierać i będzie do tego tylko jakieś, nie wiem, pięć minut drogi do każdego z osobna. Potężnie. Wtedy wyglądamy potężnie, takie życie. Cała wyspa, tylko jeden sojusz. Mm, nikt nas nie ruszy. Kto by chciał wbijać na jakiekolwiek miasto, jak tu wokół piętnastu ludzi jest. Jak każdy wyśle wojska wsparcia, to tego się nie da zająć. Mhm. Takie akcje się tu odchodzą. No tu trzeba będzie trochę powalczyć, bo mamy tutaj gości po dwa tysiące punktów. Niektórzy mają tysiąc z kawałkiem, to tam łatwizna. Tu trochę będzie ciężej, bo jest trzy i pół tysiąca i trzy i pół tysiąca. Ale też się ich ogarnie, nie martwcie się tego. Oto długą mamy ochronę, więc przez ten okres można narobić sobie wojska, narobić punktów. Ja mam tysiąc sześćset punktów, wojska już mam też dosyć ładnie, pięćdziesiąt kawalerii i mogę narobić masakrycznie dużo jeszcze, ale na razie mi nie jest to potrzebne. I tak, zobaczmy ten pogląd. Pokażę Wam, jak działa zarządca, na przykład przy wioskach. Bo wioski, a właśnie, pierw pokażę, to jest wioska. Wioska to są takie tutaj właśnie wioski. <laughs> Na początek mamy chyba dwie, potem następne są takie szare, takie tutaj. Na razie ja ich nie mogę niestety kliknąć. No i je możemy po prostu zająć. Tutaj za... Właśnie, to wszystko po kolei, to bym musiał. Tu macie, na każdym wyspie powinniście mieć mieczyk, czyli obóz bandytów. Tu pokazuję Wam, ile ich się broni, jaką nagrodę dostaniecie za pokonanie ich. Wysyłacie wojsko, o, wyślemy wojsko w taki sposób, atak, poszli, dotrą za siedem minut.
Załatwiam ich, dostanę dwudziestu pięciu procarzy. I za takie właśnie walki dostajemy tutaj punkty walki. czterdzieści cztery punkty mam. I za te punkty walki możemy zdobywać kolejne wioski, bądź je nawet ulepszać. Tutaj widzimy, że czwarty poziom kosztuje pięćdziesiąt punktów walki. I do czego są wioski? Wioski są do tego, żeby ściągać od nich surowce bądź jednostki, albo nawet z nimi handlować, bo mamy tutaj ładny kurs. I tak, mamy, mam takie sześć wiosek, prawda? I łażenie do każdej z osobna to jest po prostu męka, potem długo, szybko się to nudzi. Dlatego wchodzimy w poglądy, wioski, od razu już zaznaczone, do którego miasta, Hanbałyk. Zaznaczamy sobie z jakiego okresu, czyli z pięciominutowego dochodu, dwudziestominutowego, półtorej godzinnego i czterogodzinnego. Z czterogodzinnego dostajemy prawie pięć tysięcy surowców każdego. Jest, jest, no. Ja sobie wezmę akurat dwudziestominutówkę, mimo że mi trochę o sześć drewna za dużo. Wezmę sobie dwudziestominutówkę. No i za dwadzieścia minut będę mógł ponownie wyciągnąć od nich surowce. Mamy tu również jakieś misje, które się pojawiają. Możemy wybrać decyzję jakby taką złą i dobrą. Potem po prostu mamy pokazane, co musimy zrobić, żeby wygrać, żeby dostać te tutaj nagrody, jakie tutaj się pokazują. Akurat są takie dwie na, na wyspę misje. Więcej misji chyba nie może być niż dwie. No i co ja tu mogę jeszcze powiedzieć? W sumie chyba powiedziałem wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, to ja wam na to wszystko ładnie odpowiem. No i co? Do zobaczenia. Wbijajcie przez ten link, to będziecie się ładnie tutaj kolonizować. I będziemy podbijać morze, ponieważ ranking tutaj jest dzielony też na morze, ogó-, ranking ogólny, sojusze ogólne, ale są też gracze na morzu, bo świat dzieli się na morze. No i ja jestem na morzu powiedzmy dwieście siedemnasty, a sojusz na morzu nasz na razie jest dwudziesty piąty, bo jest nas tylko czterech. Ale spokojnie, będziemy tutaj ładnie szli do góry, bo tutaj są po prostu takie skupiska ludzi. To nie są sojusze prawdziwe, to są skupiska ludzi. Byle jakie chłopki tutaj w ogóle dołączają. Byłem w jednym, byłem w drugim, tam się nic po prostu nie dzieje. Wylazłem i zrobiłem sobie swój, żeby sobie z wami pograć. Tak. Także sojusze m-, morskie sobie z-, tutaj zdominujemy. Jak będziecie wchodzić, ogarniemy gierkę, to zdominujemy to, to morze. Będzie nasze. Nie ma innej opcji. Także na razie trzymajcie się. Do zobaczenia. Wchodzimy, gramy, budujemy na spokojnie, bo są święta, nie ma co przesadzać. Dlatego po prostu na chillku sobie będziemy grać, jeżeli macie taką ochotę. Bywajcie!